Witam Państwa bardzo serdecznie. W imieniu Dyrekcji Instytutu Politologii i Europeistyki oraz władz Wydziału Humanistycznego Uniwersytetu Szczecińskiego chciałam Państwa bardzo serdecznie w progach naszego wydziału przywitać, w szczególności młodych, mam nadzieję, że w przyszłości przyszłych studentów naszego wydziału, którzy dotarli do nas z różnych części województwa. Serdecznie Państwa witam. Przede wszystkim jednak chciałam przywitać dzisiejszego specjalnego gościa, pana profesora Grzegorza Motykę, który podzieli się z nami niezwykle cennymi, jak już zdążyłam się przekonać, refleksjami na temat historycznych animozji polsko-ukraińskich, bo tak można to określić. Chciałam również bardzo serdecznie przywitać, jeśli mogę tak powiedzieć, przyjaciela wydziału, pana ministra Andrzeja Milczanowskiego. Bardzo serdecznie w imieniu własnym i nieobecnego profesora Janusza Ruszkowskiego witam pana wicemarszałka województwa zachodniopomorskiego Wojciecha Drożdża, którego zarazem proszę o kilka słów refleksji.
Dziękuję serdecznie, pani dyrektor. Szanowni Państwo, drogie koleżanki i koledzy, uczniowie, to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę powitać uczniów tylu zachodniopomorskich szkół na wyjątkowej lekcji historii z wyjątkowym gościem. Lekcji, która poświęcona jest 70. rocznicy rzezi wołyńskiej. Serdecznie witam uczniów Zespołu Szkół imienia Jana Henryka Dąbrowskiego w Sławnie, Zespołu Szkół Publicznych w Polanowie, Zespołu Szkół Publicznych w Golczewie, Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Wincentego Witosa w Płotach oraz uczniów szczecińskich liceów numer 3, numer 4, numer 9, numer 18, także mojego rodzimego liceum numer 1. Witam również studentów Wydziału Humanistycznego Uniwersytetu Szczecińskiego. Szanowni Państwo, dzisiejszą lekcję poprowadzi nasz wyjątkowy gość, profesor doktor habilitowany Grzegorz Motyka. Wybitny historyk, znawca polsko-ukraińskiej historii, profesor studiów politycznych Polskiej Akademii Nauk, wykładowca m.in. na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie, autor wielu książek z tej tematyki. Cieszę się, że pan profesor przyjął zaproszenie marszałka województwa zachodniopomorskiego do złożenia wizyty w Szczecinie. Bardzo serdecznie panu profesorowi dziękujemy.
Jest jeszcze z nami wymieniony już jeden wyjątkowy gość, pan minister Andrzej Milczanowski, legenda szczecińskiej opozycji demokratycznej, minister spraw wewnętrznych w wolnej Polsce. Witamy gorąco. Serdecznie również dziękuję za przybycie związkom kombatanckim, przedstawicielom środowisk kresowych i mniejszości narodowych. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w Audytorium Maximum Uniwersytetu Szczecińskiego i życzę konstruktywnej dyskusji. Szanowni Państwo, spotkania takie jak dzisiejsze to przedsięwzięcia cykliczne organizowane przez Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego już od kilku lat w ramach Centrum Dialogu Przełomy. Ich celem jest edukacja patriotyczna i wzmacnianie tożsamości regionalnej młodych mieszkańców Pomorza Zachodniego. Zaś relacje naocznych świadków najważniejszych wydarzeń w dziejach Polski i spotkania z ekspertami oraz znawcami historii są wyjątkowymi, żywymi lekcjami historii. Tematyka dzisiejszej lekcji historii i demokracji poświęcona jest wydarzeniom, które miały miejsce na Wołyniu, Kresach Południowo-Wschodnich w 1943 roku. Pamięć o tych traumatycznych wydarzeniach do dziś dzieli narody polski i ukraiński. Jestem przekonany, że dzisiejsze spotkanie będzie wyjątkową okazją do pochylenia się nad naszą wspólną historią i pomoże odpowiedzieć na pytanie, jak uniknąć dziedzictwa nienawiści. Serdecznie dziękuję wszystkim jeszcze raz za przybycie i oddaję głos naszemu gościowi specjalnemu, profesorowi Grzegorzowi Motyce. Dziękuję.
Zaczyna się od poszukiwania mikrofonu. Dzień dobry Państwu. Może zanim ktoś podejdzie właśnie, poprosimy z mikrofonem. Dzień dobry Państwu. Dobrze, niech będzie. Szanowni Państwo, ja zostałem poproszony o powiedzenie paru słów na temat konfliktu polsko-ukraińskiego, rzezi wołyńsko-galicyjskiej, także tego, chyba lepiej jak usiądę może, Ten głos jakoś się dziwnie niesie. Także tego, w jaki sposób dzisiaj jest to oceniane. Chciałbym Państwu bardzo krótko odpowiedzieć na kilka takich pytań. To znaczy, po pierwsze, co się stało w czasie II wojny światowej pomiędzy Polakami i Ukraińcami? Potem, co było przyczyną tego, co się wówczas stało? A potem, jak na to dzisiaj patrzą Polacy i Ukraińcy. I następnie przejść do próby odpowiedzi na te tytułowe pytanie, czy można wyjść z tego pewnego konfliktu pamięci, który dzisiaj Polacy i Ukraińcy, w którym dzisiaj Polacy i Ukraińcy się znajdują. Ja rozumiem, że formuła spotkania jest taka, że ja będę mówił przez 45 minut, a następnie będą pytania. Nie wiem, czy nie lepiej będzie bez mikrofonu. A następnie będą pytania od Państwa. Czy Państwo mnie słyszą bez mikrofonu? To zostawmy. Przy czym ja będę mówił, tak jak powiedziałem, przez 45 minut, a następnie będą pytania ze strony Państwa. Przyznam, że patrząc tu szczególnie na młodzież, jestem trochę stremowany, bo zdaję sobie sprawę, że powinienem mówić o tym, co się wówczas wydarzyło, o tych rzeczach bardzo skomplikowanych, w sposób dosyć prosty. No, obiecuję Państwu, że zrobię wszystko, żeby nie wpaść w taki styl profesorski, nie przypadkiem także nazywany gadająco nużącym. No ale nie wiem, czy mi się to oczywiście, nie wiem, czy to mi się oczywiście uda. Proszę Państwa, zacznijmy od tego, że chciałbym Państwu powiedzieć, że kiedy będziecie słyszeli w najbliższych tygodniach, a może już mieliście okazję słyszeć, wysłuchać informacji o II wojnie światowej, o rzezi wołyńskiej, o tym, co się działo między Polakami i Ukraińcami, to proszę nie wierzyć w jedną rzecz, która często pojawia się w mass mediach. W informację, że na ten temat niewiele książek się ukazało, że historycy niewiele zrobili. Wprost przeciwnie, w ciągu ostatnich 20 lat ten temat, jak rzadko który, był przez historyków badany i to, że dzisiaj tu jestem i mogę Państwu o tych kwestiach mówić, wynika również z faktu, że nie tylko ja, ale bardzo wielu kolegów, czy to polskich, czy ukraińskich, tą problematyką się zajmuje. My się często nie lubimy, my się często spieramy, ale my wszyscy, lepiej lub gorzej, tą kwestię badamy. Co się stało?
Mikrofon musi być, bo idzie przez internet, to musi mikrofon być. Proszę sprawdzić.
Co się wówczas stało? Proszę Państwa, proszę pamiętać, że w 1939 roku, kiedy zaczynała się II wojna światowa, w Polsce wśród obywateli II Rzeczpospolitej było, jak się dzisiaj szacuje, około 5 milionów Ukraińców. 5 milionów Ukraińców, obywateli Rzeczpospolitej. Oni w dwudziestoleciu międzywojennym, po odzyskaniu niepodległości przez Polskę, znaleźli się w Polsce, stali się obywatelami polskimi wbrew własnej woli. W wyniku przegranej wojny 1918-1919 roku. Jeżeli znaleźli się w państwie polskim wbrew własnej woli, bo oni chcieli niepodległego państwa ukraińskiego, to wielu z nich uważało, że stała im się krzywda ze strony Polski. Ponieważ często byli traktowani jako obywatele drugiej kategorii, to wielu z nich w tej krzywdzie rosło przez całe dwudziestolecie międzywojenne. Pojawiali się tacy, którzy uważali, że wówczas, że należy za wszelką cenę walczyć o niepodległość Ukrainy. I oczywiście najchętniej tego typu poglądy, walki o niepodległość przyjmowały się wśród młodych ludzi, młodzieży szkolnej, gimnazjalnej. Pewna grupa takiej młodzieży, w gruncie rzeczy całe kierownictwo tej grupy to był skład dwóch drużyn harcerskich, a wśród nich wyróżniali się w jednej Roman Szuchewicz, przyszły dowódca Ukraińskiej Powstańczej Armii, w innej Stepan Bandera, przyszły dowódca Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów, frakcji od jego nazwiska nazywanej banderowską, postanowiła bardzo szybko, jeszcze w czasach szkolnych, potem studenckich, zaangażować się w działalność antypolską, antypaństwową na rzecz niepodległości Ukrainy. Jednocześnie zakładając w 1929 roku Organizację Ukraińskich Nacjonalistów, uznali, że najlepszą ideologią, która do tej niepodległości doprowadzi, będzie ideologia radykalnego nacjonalizmu, wręcz faszyzmu. Ideologia zakładająca, że najlepsze państwo, jakie może powstać, to jest państwo jednonarodowe. Państwo, w którym jest jeden naród w danym kraju. Ci młodzi ludzie uważali, że dla wolności ojczyzny trzeba poświęcić wszystko, także swoje życie, ale jednocześnie byli gotowi w imię tej niepodległości poświęcić każde inne życie, dopuścić się każdego czynu, także zbrodni.
W czasie II wojny światowej Polacy i Ukraińcy znaleźli się nagle, Polacy i ci polscy Ukraińcy znaleźli się nagle w innej sytuacji. Jak Państwo wiecie, w czasie II wojny światowej dla Polaków wrogiem numer jeden były Niemcy nazistowskie. To one na nas napadły 1 września 1939 roku. To z nimi Polacy przez całą II wojnę światową od pierwszego do ostatniego dnia wojny prowadziły walkę. Wrogiem numer dwa z polskiej perspektywy był Związek Sowiecki. Z perspektywy polskich Ukraińców, tych narodowych, tych nacjonalistów, wrogiem numer jeden był Związek Sowiecki. Bo to on po 17 września 1939 roku okupował, zajmował wszystkie ziemie, na których widziano powstanie niepodległej Ukrainy. Wrogiem numer dwa byli Polacy, bo uważano, że Polacy rościli pretensje do Lwowa, a w związku z tym z Polakami Ukraińcy uważali, że łączy ich absolutny spór nie do pogodzenia, spór o Lwów. I Niemcy z perspektywy ukraińskich nacjonalistów wyglądali na jedynego sojusznika, na jedyne państwo w Europie, z którym można dojść do porozumienia, jedynym państwem, które jest zainteresowane powstaniem Ukrainy. Gdy w 1941 roku Związek Sowiecki został zaatakowany przez III Rzeszę, to przyszedł taki moment, kiedy ukraińscy nacjonaliści powiedzieli: sprawdzam, ogłosili niepodległe państwo ukraińskie, tyle tylko, że Niemcy tego państwa nie uznali. Wielu działaczy OUN, w tym także Stepan Bandera, trafili do obozów koncentracyjnych. Pozostali działacze OUN zeszli wtedy do podziemia i uznali, że także z Niemcami będziemy prowadzić walkę. A na przełomie 42-43 roku działacze OUN podjęli decyzję, że należy na początku 43 roku przystąpić do działań partyzanckich. W lutym 43 roku doszło do pierwszej akcji na posterunek ukraiński, na posterunek policji pomocniczej. To była pierwsza akcja przeciwko Niemcom dokonana przez ukraińskich nacjonalistów. Za nią poszły następne. Oczywiście dlatego o tym mówimy, ponieważ jednocześnie z działaniami przeciwko Niemcom i Sowietom, a ukraińscy nacjonaliści, tworząc oddziały partyzanckie Ukraińskiej Powstańczej Armii, postanowiły podjąć walkę jednocześnie z Polakami i Sowietami. Przy czym w wypadku Polaków postanowiono uderzyć w ludność cywilną.
Jeszcze przed wojną działacze OUN zakładali, że w przyszłym państwie ukraińskim nie ma miejsca dla polskich ziemian i dla polskich kolonistów. A niektórzy mówili więcej, żaden Polak nie powinien być w przyszłym państwie ukraińskim.